Jako pierwszy głos zabierze przewodniczący Rady Miasta, pan Jan Gluc.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Pozwoliłem sobie zaprosić Was na konferencję prasową ze względu też na moją osobę, a przede wszystkim ze względu na dobro naszego miasta. Już wiele tygodni temu publicznie deklarowałem start w najbliższych wyborach na burmistrza miasta Zakopane. Nie kierowałem mną prywatne ambicje, a chęć wzięcia odpowiedzialności za miasto i jego rozwój przez najbliższe pięć lat. Chcę podkreślić, że najbliższe wybory samorządowe będą dla naszego miasta najważniejsze od wielu lat. Idąc do urn i oddając swój głos, zdecydujemy o przyszłości Zakopanego. Dlatego moim priorytetem jest, aby miasto było przez nową kadencję zarządzane przez najlepszych ludzi, traktujących sprawowanie funkcji burmistrza jako służbę dla mieszkańców, a nie tylko sięgnięcie po władzę. Wielokrotnie powtarzałem, że na liście pilnych problemów do rozwiązania w naszym mieście jest również rozwój sportowy Zakopanego. Przywrócenie mu rangi ważnego ośrodka sportowego i narciarskiego. Przez wiele dziesięcioleci nasze miasto nie aspirowało do organizowania prestiżowych imprez sportowych, jak Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym, które pod Tatrami ostatni raz odbyły się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. W głębokim impasie od lat pozostaje rozwój infrastruktury dla narciarstwa rekreacyjnego. Inni kandydaci, którzy pretendują do roli burmistrza Zakopanego, lekceważą to i uważają, że przecież zapleczem dla narciarzy jest Białka Tatrzańska. Im proponuję wystartować w wyborach na wójta gminy Bukowina Tatrzańska. Dlaczego rezygnuję z kandydowania? Od samego początku nie chodziło mi o własne ambicje, a tak jak wspomniałem, o dobro naszego miasta. To jest priorytet, którym powinien kierować się każdy z nas, kto traktuje pracę w samorządzie jako misję i służbę, a nie na zasadzie kariery politycznej. Obserwując to, co w całej kampanii mówią inni kandydaci, że rozwój narciarstwa w Zakopanem jest niepotrzebny, bo jest niedaleko Białka Tatrzańska, słyszę ich opinię, że niepotrzebne są nam prestiżowe imprezy sportowe, że to już przeszłość, która nie wróci. To pokazuje, jak ważne są najbliższe wybory. Ludzie, którym zależy na Zakopanem, powinni zewrzeć szeregi i iść razem dla dobra naszego miasta. Pracując w Radzie Miasta poznałem panią Agnieszkę Nowak-Gąsienicę jako kompetentną osobę, której leży na sercu dobro Zakopanego. Jest osobą, która bierze pod uwagę argumenty merytoryczne każdego z mieszkańców, bez względu na jego poglądy czy sympatie.
Potrafi działać ponad podziałami i wierzę, że będzie jako burmistrz Zakopanego reprezentować wszystkich mieszkańców bez względu na to, na kogo zagłosują. Pierwszy raz w historii Zakopanego mamy kandydatkę kobietę, ale co najważniejsze, osobę z pełnymi kompetencjami do pełnienia tej zaszczytnej funkcji. I to jest rzecz druga po tym moim programie, który będę również z panią kandydatką Agnieszką Nowak-Gąsienicą prezentował w naszej kampanii wyborczej, a więc to, co jest D N A Zakopanego, a więc narciarstwo, imprezy sportowe. Mówimy o dużych imprezach, a tak naprawdę umarły nawet w Zakopanem małe imprezy takie jak Memory, Memoriał Bronka Czeja i Heleny Marusarzówny. Proszę Państwa, drugi powód, dla którego tutaj też jestem i rezygnuję, to to, że pani Agnieszka Nowak-Gąsienica jest w swoich poglądach zbieżna z moimi programami wyborczymi, które będę prezentował na pewno w czasie tej kampanii. I to jest też najważniejsze, moja rezygnacja, że tą osobą jest Agnieszka Nowak-Gąsienica. Dziękuję.